Koniec wiadomości pogodowych Radia Pirat. <laughs> Jutrzejszą pogodę podamy pojutrze.
Po krótkim postoju w Sassnitz ruszyliśmy dalej. Wszystkie modele pogodowe zapowiadały nam słabe wiatry, wręcz flautę, ale jak to z tymi prognozami pogody zwykle bywa i te można było sobie wsadzić do kieszeni. Przywiało nam nieźle. Dostaliśmy porządną, stabilną szóstkę w burtę. Miało to swoje zalety, osiągaliśmy naprawdę niezłe prędkości, ale czy przez następne trzydzieści do trzydziestu pięciu godzin przelotu nie wytrzęsie nas aż nadto? Przypominały nam się wtedy słowa starej polskiej modlitwy żeglarskiej. Od powrotu porannej jajecznicy co dzień na śniadanie, uchowaj nas Panie.
A tam w oddali latarnia morska w Arkonie. Relikt przeszłości pokazujący nam, że kończy się półwysep Jasmund. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że latarnie morskie są jeszcze potrzebne, czy to piękna, historyczna proza marynarskiego życia z czasów dawno i słusznie minionych. I jesteśmy po bardzo ciężkiej nocy. Musimy zatrzymać się chociaż na chwilę, żeby posprzątać, zrobić klar i e, śniadanie, żeby morale wzrosły na dalszy przelot. Czyli robimy taki postój bez schodzenia na ląd. Wybraliśmy port, który się nazywa... A, już mówię wam, jak się nazywa ten port, w którym teraz Gedser. Będziemy stawali w Gedser. A troszeczkę duże zafalowanie w stosunku do e, słabego wiatru i e, płynie się całkiem e, ciężko. No. A poza tym mamy taki jak w cygańskiej chacie, już nie mogę na to przepatrzeć.
Niech przy małych duńskich portach nigdy nie zaskoczy was nagłe przejście z systemu Jala A na Jala B. No, przez chwilę możecie poczuć się jak na półkuli południowej lub na śródlądziu. W takich sytuacjach zachowanie czujności jest jak najbardziej wskazane, zresztą jak w całym żeglarstwie.
Okazało się, że to nie była marina, tylko port dla promów. Nie było tego na mapach, ale pan Bosman czule przekierował nas do mariny. Hello. Jest taki moment w życiu każdego żeglarza, kiedy e, oprócz pięknych żagli, w naszym przypadku mamy e, dwa foki, tak naprawdę Genuę, foka, e, Grota i Bezan. No jeszcze próbujemy z Apslem, ale póki co e, nieskutecznie. No, w taki moment przychodzi, w którym no, musimy zatankować. Bardzo ciekawy system tankowania, e, długi wąż, który mam nadzieję, że dociągniemy się do jachtu i automatyczne płatności, także no, zaczynamy, zaczynamy tankowanie. Kto wie, kiedy nam się to przyda. Tak naprawdę nie chcemy tankować na kanale kilońskim, dlatego że tam będzie strasznie drogo. Jednak za krótki mamy ten wąż i musimy, musimy przeparkować łódkę. No, brakuje dokładnie jakichś dwóch, trzech metrów, także chwila, moment e, i to się, to się uda. W tym momencie możecie zobaczyć, jak tu jest pięknie. Nówka sztuka, no i tak wygląda, no jest pięknie. Po prostu pięknie. Może nawet zrobimy tutaj sobie grilla na obiad, bo też mamy gdzie. czterdzieści dwa litry, według moich obliczeń powinny być czterdzieści trzy.
No lekka noga, kurde.
To jest kapitan.
<laughs> Kurwa. Matko, matko, chwalą nos wy mnie, a ja was.
Bo nie ma nic ważniejszego od klaru na jachcie. Mówi się, że jacht zatonął, bo widelec źle odłożyli.
Wypływając na duńskie wody, musimy pamiętać o tym, że to właśnie Dania w dziewięćdziesiątym pierwszym roku dała przykład całemu światu, skąd można pozyskiwać energię elektryczną, budując pierwszą na świecie morską elektrownię wiatrową. Od tamtej pory Dania, już później Wielka Brytania podawane są jako przykład państw, które czerpią energię właśnie z wiatru morskiego. Uważajmy na te farmy wiatrowe, na te elektrownie wiatrowe. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo.
Ja mam chwilę, chwilę odpoczynku, ale i tak spędzam ją z Ice'em. Ręku.
A w tle może i ciasna, ale własna kabinka. Ach, jakie to niesamowite uczucie wpływać na wody Zatoki Kilońskiej. To właśnie tymi wodami popłyniemy do Kilonii, do stolicy kraju związkowego Szlezwik-Holsztyn.
W jednym kawałku. Ale wiecie dlaczego w jednym kawałku? Bo nie umiałem tego otworzyć. I już mówię, otwierać milicja. Nie działa. <laughs> Przestań.
I dochodzimy do Kilonii. Już widać w tle nawet płota wyhaczyliśmy przed chwilą na plaży. Działo się.
Sama Kilonia leży nad wcześniej wspomnianą Zatoką Kilońską w południowo-zachodniej części Morza Bałtyckiego. No i jest to jeden z większych portów Bałtyku, z pewnością jeden z większych w Niemczech.
Po prostu echo miałem dookoła. To były echo od sieci chyba. Powiesimy taką folię aluminiową jak do tego, jak do... Nie mów, że się z folią tam. Folię aluminiową taką, wiesz,
Deszcz pada nam w Kilonii, ale widzimy wejście do kanału Kilońskiego. Coś pięknego.